Pod względem technologii to my możemy już latać prawie wszędzie w Układzie Słonecznym, bo mamy odpowiednie rakiety nośne, mamy oczywiście odpowiednie systemy nawigacyjne i tak dalej, i tak dalej, odpowiednie oprogramowania. Myślę, że największym wyzwaniem obecnie to jest sam człowiek. To jest najwęższym gardłem eksploracji kosmosu. Dlatego dużo się również na naszym evencie mówi o tym, czy my mamy eksplorować dalszy kosmos czysto robotycznie, czy może mimo wszystko jednak powinniśmy coraz mocniej stawiać na tą ludzką eksplorację, dlatego że na razie najdalej jak byliśmy, to byliśmy w historii na Księżycu. A za chwileczkę już ruszyła budowa Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, która będzie za kawałeczek za Księżycem. No i mówi się coraz częściej już jednak o tym, żeby po tym projekcie księżycowym Artemis ruszyć dalej na Mars. European Rover Challenge jako wydarzenie, oczywiście tytularne łaziki, tytularne roboty, to jest taka troszeczkę wierzchołek góry lodowej tego, co się dzieje pod tym wszystkim. Tu są testowane różnego rodzaju nowe technologie, które zawodnicy potem sukcesywnie wprowadzają na rynek. Dlatego, że większość tych zespołów, które tutaj dzisiaj startują, to są przyszłe startupy albo przyszli pracownicy firm kosmicznych i to jest początek ich drogi. Często jest tak, że to już jest zespół, który za chwilę jest firmą. Mieliśmy takie sytuacje, na przykład zespół kanadyjski, który przyjechał rok po rok, przyjeżdżał ostatnim raz, kiedy u nas byli, już byli firmą de facto, a nie zespołem uniwersyteckim. Więc tego typu wydarzenie na pewno pomaga tym młodym ludziom dostać się do sektora, ale także wprowadzać swoje innowacje.
The European Rover Challenge is integral to creating those kind of like space professionals of tomorrow. These young people are doing the hard work. They were tasked with very difficult things. They have to go over kind of like some terrain. They have to send back data. They have to collect samples. All of the things that will be very important for future kind of discoveries out there. And so if you can get someone truly engaged, then we already have our next leaders in the space industry.
My to organizujemy już od 10 lat i myślę, że te poprzednie edycje, jedna po drugiej, przynosiło coraz więcej korzyści. Z jednej strony dla polskiego sektora kosmicznego, bo ja dzisiaj spotykam ludzi na wysokich stanowiskach w polskich firmach kosmicznych, którzy gdzieś po drodze byli członkami zespołów albo liderami zespołów. Na pewno branża kosmiczna korzysta z tego, że ERC ściąga też tych ludzi z całego świata. Mieliśmy szefa NASA, mamy tutaj obecnie w tym roku szefową, główną inżynier NASA JPL, która zarządzała łazikiem marsjańskim Perseverance. Mamy osoby z Komisji Europejskiej, czyli osoby, które bezpośrednio odpowiadają za finansowanie programu Cassini, czyli tego głównego programu tej inicjatywy europejskiej generowania innowacji. W związku z czym te efekty, które przynosi ERC, są z roku na rok coraz większe i otwierają nowe możliwości, także dla osób, mówię, niezwiązanych z sektorem kosmicznym, bo nagle można przyjść i dowiedzieć się, i mamy już takie udokumentowane historie, że można dowiedzieć się, że jak w własnej firmie wprowadzić innowacje dzięki na przykład wykorzystaniu danych lub technologii kosmicznych.